Wiadomość do widzów Bladiego, czat. To jest bardzo ważne. My również jesteśmy widzami Bladiego.
Widzowie, jak wiecie, ostatnio bardzo dużo się kłócimy z Bladim. No, sytuacja jest gruba, naprawdę. Już dziwne rzeczy się dzieją. Nie rozmawiamy, nie piszemy do siebie. On mi jeszcze wisi pieniądze, ale już nawet do niego nie piszę w sprawie tych pieniędzy.
Oho. Wisi pieniądze, D dwukropek.
No i myślałem, że ta drama przycichnie, ale ostatnio bardzo dużo widzów pisze mi komentarze, że mam rację, że dobrze gadam, że w sprawie z Bladim to naprawdę są po mojej stronie teraz, no nie.
Oho. Mhm. Aha.
Tam piszą, że trochę jestem sztywny w sumie, ale generalnie to są za mną.
Tak, mów, mów, mów. Full story.
I bardzo mi się podoba to, bo ostatnio nagrywam głównie tylko Cyberpunka, nic innego nie wrzucam na kanał, a jednak widzowie pamiętają, że ta drama jest i że ja mam rację.
Bulbi, dziękuję za 100 bicików. Klaudzik, podbij jeszcze raz.
No, ale Bladi to ostro przegiął i wiem, że nie powinniśmy sobie wchodzić w jakieś tam sprawy prywatne, ale myślę, że są takie rzeczy, które widzowie Bladiego powinni wiedzieć, a o których nie wiedzą i może przez to myślą, że ja nie mam racji, a ja mam rację.
Ale. Oho. Oho. Oho.
No, więc jest taka jedna rzecz. Bladi wam pewnie nigdy nie chciałby tego powiedzieć, ale od wielu lat Bladi was okłamuje, bo tak naprawdę on nawet nie ma na imię Bladi, tylko ma na imię Paweł.
Oho. Tak. No. Co?
I pewnie jesteście w szoku. Ja też byłem w szoku, jak się dowiedziałem. No ale to jest prawda, to jest prawda. Od wielu lat was okłamuje, oszukuje, tak naprawdę mając na imię Paweł, no nie? Także to były Plaga. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam rozjaśniłem, kto tu jest oszustem i złodziejem, a kto nie.
To dlatego Plaga odszedł od Horsemenów. To już wszystko ma sens. To już wszystko ma sens. To dlatego Plaga odszedł od Horsemenów. O mój Boże. Ja również z takim kłamcą nie mógłbym funkcjonować. Ja również z takim kłamcą nie mógłbym tutaj funkcjonować. Obawiam się niestety, że w wyniku tych kłamstw, no przykro mi, ale nie mogę subskrybować tutaj takiego kłamliwego kanału. Moją subskrypcję otrzyma nie kto inny, aniżeli właśnie użytkownik Plaga, który mnie nigdy nie okłamał i nigdy nie oszukał. No niestety, no nic innego nie mogę zrobić w tym wypadku. Jak Bladi mógł to zrobić? Nie wiem, ale to zrobił. Ale to zrobił. Niesamowite, wow. Wow, wow, wow.